Dzień dobry w poniedziałkowy poranek. W naszym studiu Przemysław Terlecki, dyrektor Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam słuchaczy Radia Poznań.
Na Starych Śmieciach. Mamy bardzo ważny powód, żeby dzisiaj się spotkać w studiu. Tak naprawdę, tak sobie myślę, nieznany powód, acz ważny. Dziś 83. rocznica utworzenia pierwszego na ziemiach polskich obozu koncentracyjnego. Obozu koncentracyjnego, oczywiście przeznaczonego dla Polaków. No i nie zdziwimy Państwa, jeżeli powiemy, że ten obóz utworzono gdzie? W Poznaniu, panie dyrektorze.
Fort VII, fragment twierdzy Poznań. Tu nie chodzi o palmę pierwszeństwa, bo wolelibyśmy nie mówić, że to u nas utworzono pierwszy obóz koncentracyjny. Ten pierwszy utworzony przez Niemców, przez Niemcy nazistowskie, to był Stutthof, bo już 2 września to był najdłużej działający obóz koncentracyjny. Natomiast mówimy o tych obozach, które powstały po wkroczeniu już Niemców. Proszę zobaczyć, jak szybko to następowało. 1 września mamy bombardowanie Poznania, 10 września wkracza tutaj wojsko, a miesiąc później, 10 października, tworzą obóz koncentracyjny i wiedzą, kogo chcą tam osadzić. Już w lipcu są gotowe listy z nazwiskami. No tutaj byli Niemcy, byli Volksdeutsche. Oni dokładnie wiedzieli, kto jest elitą, komu należy w pierwszej kolejności odciąć głowę. Dosłownie odciąć głowę, bo gilotynowano wtedy.
Pan mówi o tym, że tak naprawdę to był obóz dla elit, polskich elit, ale to był też obóz krwawej zemsty, tak był nazywany przez samych Niemców.
Panie redaktorze, szanowni państwo, musiała to być krwawa zemsta. Niemcy oczywiście nie mogli nam darować utraty Wielkopolski po zwycięskim powstaniu wielkopolskim. Mieli to żywo w pamięci i Ślązacy, powstańcy śląscy, powstańcy wielkopolscy byli absolutnie tymi pierwszymi. Dzisiaj w obozie będzie brał udział w uroczystości wnuk na przykład Leona Prauzińskiego. To są potomkowie wielkopolskich powstańców, którzy pamiętają tę historię, przychodzą, jeśli jest taka okazja, na tego typu uroczystości.
To ja przypomnę Państwu tylko, że Leon Prauziński to jest ten człowiek, którego oczami Państwo oglądacie powstanie, ponieważ jego rysunki stały się właściwie takimi ikonami powstania. No i za to między innymi trafił do Fortu VII. Panie dyrektorze, trudno tak naprawdę powiedzieć, ile osób przeszło przez Fort VII, bo to...
Nie wiadomo. Od razu powiem, nie wiadomo, tu znów nie chodzi o licytację. To nie jest...
Chociaż Niemcy byli skrupulatni.
Tak, Niemcy byli, to na pewno w dokumentach było, to były ofiary przesłuchań dzisiaj w Domu Żołnierza, dzisiaj Teatr Muzyczny, tam była siedziba Gestapo. To byli ludzie przeznaczeni do eksterminacji na miejscu, to byli ludzie przeznaczeni do wywiezienia do obozów koncentracyjnych, księża, którzy tu trafiali, wywożeni byli do Dachau. Mówi się o około 20 tysięcy osób, ofiar obozu koncentracyjnego, natomiast nikt nie jest w stanie dzisiaj powiedzieć, ile tak naprawdę ludzi trafiło do Fortu VII, ile straciło w tym miejscu życie, ile zginęło w lasach pod Poznaniem. Za parę dni mamy kolejny marsz w lasach paleckich.
Paleckich.
To jest też historia zamazana, likwidowana. Niemcy mieli oczywiście doświadczenie Katynia, perfekcyjnie likwidowali ślady swoich zbrodni. Wiedzieli, że za chwilę będą odpowiadać, bo front się zbliża.
Panie dyrektorze, no, monografia by się przydała też na ten temat tak naprawdę, no bo wiemy tylko, że ten przerób, przepraszam, to może nie jest eleganckie słowo, ale Niemcy trochę masowo podeszli do tych spraw.
Tak, no. Panie redaktorze, szanowni państwo, co jest ważne?
Był ogromny.
Co jest ważne, nam się obozy koncentracyjne kojarzą z Holokaustem, z zagładą Żydów i ta historia zagłady Żydów w Chełmnie nad Nerem to zaczęła się właśnie tu w KL Posen.
No właśnie.
Tu głównie były polskie elity, to byli wojewodowie, burmistrzowie, murarze, nauczyciele, naprawdę absolutna elita, potem działacze konspiracji. Później mieliśmy obóz w Żabikowie w kwietniu 1944 roku, kiedy Niemcy potrzebowali uruchomić produkcję, fabryka Telefunkena zaczyna działać właśnie w Forcie VII, przenoszą obóz do Żabikowa, a potem mamy Chełmno nad Nerem i całą tą znaną historię Holokaustu. Tu mówimy o pierwszych tygodniach i miesiącach wojny, kiedy jest zaplanowana zagłada narodu polskiego. Po prostu nas miało nie być. Niemcy rozpoczęli tę krwawą rozprawę z narodem polskim od elit.
Mam takie wrażenie, często rozmawiam z poznaniakami, mam wrażenie, że wiele osób nigdy nie było w Forcie VII, a jeżeli tam się nie jest, nie zobaczy się, jak wyglądają mury, jak wyglądają te schody śmierci słynne, ta ciasnota tak naprawdę, w której można było zrobić wszystko z tymi ludźmi, oni nie mieli się gdzie schować, nie mieli gdzie uciec przed razami, no to dopiero wtedy widać, no to jest miejsce, w którym po prostu zaczyna być taki lód, który chodzi po plecach od razu.
Tak. Panie redaktorze, to są mury, czerwone cegły twierdzy Poznań. Tam nie ma tego, co znamy też z innych obozów. Tam nie ma bucików dziecięcych, tam nie ma stert włosów. Tam nie ma tego epatowania właśnie tego typu materialnymi dowodami zbrodni popełnianych przez Niemców. Natomiast tam mamy potężne nazwiska. Mamy wojewodę poznańskiego, mamy Floriana Marciniaka, twórcę Szarych Szeregów. Ale dzisiaj, bo chcę to powiedzieć, żebyśmy zdążyli, <clears throat> dzisiaj w sposób szczególny chcemy upamiętnić błogosławioną poznańską piątkę związaną z oratorium na Wronieckiej.
Zdążymy, zdążymy.
Pięciu chłopaków, którzy zaraz od początku okupacji zaczynają działać w konspiracji, bardzo szybko wyłapani. 21 września, 23 trafiają do siedziby Gestapo, do domu żołnierza, tam są maltretowani, przywiezieni do Fortu VII, gdzie spędzają 4 tygodnie. Tam zaczyna się ich droga krzyżowa przez obóz we Wronkach, w Berlinie. Kończą swoje młode życie, bo mieli między 19 a 23 lata, kończą swoje młode życie w Dreźnie 24 sierpnia 1942 roku i mamy właśnie 80. rocznicę śmierci chłopaków, których Jan Paweł II wyniósł na ołtarze.
W tym roku była ta 80. rocznica, nawet oczywiście każda z tych zbrodni była de facto zbrodnią sądową. W przypadku najmłodszego z nich, Jarogniewa Wojciechowskiego, to w ogóle zdaje się on w momencie skazywania był niepełnoletni. To nawet według ustawodawstwa III Rzeszy
Ja zapraszam Państwa do tego miejsca.
Była zbrodnia.
I ja dzisiaj, szanowni Państwo, będzie niezwykła historia, bo udało mi się dotrzeć do rodzin Błogosławionej Piątki. Część z nich pojawi się dzisiaj o godzinie 12 w Forcie VII.
Mhm.
I my dzisiaj takie zapomniane miejsce odsłaniamy. Pokazujemy tym, którzy przyjdą, zechcą przyjść do Fortu VII, by oddać hołd wszystkim ofiarom zbrodni niemieckich. My chcemy pokazać celę 58, gdzie błogosławiona czwórka siedziała. Edward Klinik trafił 2 dni wcześniej i prawdopodobnie był osadzony w innej celi, ale my na cegłach mamy ich autografy i Henia Gabriela, ich przyjaciela, który przetrwał, który nie został zamordowany i tak naprawdę jego wspomnienia pozwalają nam dzisiaj mówić w miarę szczegółowo o życiu, o bohaterskiej dwuletniej drodze krzyżowej chłopaków na szafot w Dreźnie, w więzieniu w Dreźnie, bo ścięto im głowy, zgilotynowano.
Wy chcecie tę cegłę na stałe odsłonić.
Tak, ta cegła.
Ona ma być eksponowana, dostępna. Takich cegieł jest pewnie więcej.
Jest mnóstwo takich cegieł. Mamy cegłę na przykład, gdzie jest podpisany Pawłowski, rektor Poznańskiego Uniwersytetu. Mamy Mariana Schlegela, to ta jedyna słynna ucieczka z Fortu VII. Naprawdę brawurowa ucieczka do paszczy lwa, ucieczka z Fortu VII do Berlina, zgłoszenie się na Gestapo. No, tam jest mnóstwo sensacyjnych też historii, które nadają się na opisanie, udokumentowanie, na zrobienie dobrych dokumentalnych filmów. To jest początek drogi, panie redaktorze, kiedy te cegły parę dni temu oglądałem, czy one nadają się do udostępnienia. One wymagają pieczołowitej, nietaniej konserwacji i już uruchamiamy to. Natomiast ciarki przechodzą. Naprawdę świadomość, że tam trafiają młodzi ludzie, którzy bez strachu, z miłością do Jezusa przede wszystkim mówią: kochani rodzice, kochamy Pana Jezusa, On wie, co robi, nie boimy się śmierci, kochamy Ojczyznę.
Pan mówi o tych listach spod gilotyny, które pisali chwilę przed tym, zostali zgilotynowani.
Tak, tak, no niezwykłe świadectwo. Dziś będzie dużo młodych ludzi. Myślę, że to jest, jeśli szukamy autorytetów, jeśli chcemy budować współczesny świat na wartościach, to błogosławiona piątka idealnie do tego pasuje, bo to są rówieśnicy dzisiejszych dzieciaków, co ze smartfonami chodzą po ulicach.
Takie zwykłe chłopaki, które potrafiły też się pobić na podwórku i z chłopakiem z Hitlerjugend się...
Ale pięknie też śpiewali, to są czasy Stefana Stuligrosza, początków tworzenia chóru przez Stefana Stuligrosza, to był ich kolega. Oni razem śpiewali właśnie na Wronieckiej, a później na Śródce.
Ja jeszcze o jednej rzecz muszę powiedzieć. O chłopakach można też dużo poczytać, obejrzeć sobie komiksy, są płyty im poświęcone. No, weszli trochę do takiego świata, powiedziałbym dzisiaj, popkultury. Natomiast
Ale świetna książka jest w tym roku wydana. Pani Kinga Sybilska napisała Chłopcy z mojego fyrtla. Sam tytuł jest chwytliwy. To jest książka, którą każdy młody człowiek, ile to ma stron? 140 stron. Myślę, że godzinka wystarczy, żeby tę książkę przeczytać i zakochać się w takiej szlachetnej postawie młodego człowieka.
w postaciach tych... Panie dyrektorze, ważna sprawa, bo o tym nie powiedzieliśmy. Ten obóz ma jeszcze jedno bardzo, bardzo ważne znaczenie, dlatego że tam podjęto pierwsze próby masowego uśmiercania ludzi. Myślę o gazowaniu.
Dobrze, że pan o tym pamięta i że pan o tym mówi.
I bez tego, dlatego że to też jest coś, co być może warto byłoby wyeksponować i puścić w świat, bo świat o tym na pewno, nie dość, że nie wie o Forcie VII, to o tym, że takie coś tak naprawdę zaczęło się w Forcie VII.
Panie redaktorze, powiem z pewnym wyrzutem sumienia, choć to nie jest oczywiście moja wina, ale zapraszam w ostatnich latach poznańskiej, wielkopolskiej elity w to miejsce i powiem tak, większość osób, które zapraszam, mówią, jesteśmy tu po raz pierwszy. Większość osób, które zapraszam, mówią, nie wiedzieliśmy o komorze gazowej, nie wiedzieliśmy o pierwszych eksperymentalnym masowym mordowaniu ludzi.
To jest to, co powiedziałem.
Tymi pierwszymi, których podjęto próbę zamordowania tlenkiem węgla, czadem, to byli pensjonariusze Zakładu Psychiatrycznego w Owińskach i oddziału Miejskiego Szpitala w Poznaniu. Jest taka cela, to jest miejsce, gdzie normalnie remiza artyleryjska, gdzie normalnie Niemcy przetrzymywali armatę. Ta armata została wyciągnięta, zamknięci, zagazowani. To jest niestety także historia tego miejsca, o której musimy pamiętać i musimy w tym miejscu stawać w prawdzie i mówić, kto był ofiarą, kto być katem, ale nie grzebać się w tej ranie. Ja mam taką absolutną ideę fix, żeby zwłaszcza to młode pokolenie jednak umiało ze sobą rozmawiać, pokolenie Polaków, pokolenie Niemców, pokolenie europejskich krajów, które mają trudną historię. Ona właśnie często była znaczona takimi komorami gazowymi i obozami, żeby jednak prowadzić dialog w absolutnej prawdzie, żeby z tym przesłaniem nigdy więcej, które zawsze pada w Forcie VII, jednak no, świadomie i mądrze dojść do tego momentu.
Tak, panie dyrektorze, ale to jest akcyjność. Pytanie, czy dałoby się stworzyć stałą wystawę, która opowiadałaby o tym, jak wyglądało życie w okupowanym Poznaniu, jak wyglądały niemieckie zbrodnie, kto przechodził przez Fort VII.
Robimy to. Panie doktorze, ważna kwestia.
Czy to będzie w Forcie VII właśnie?
Tak, ważna kwestia. Kończymy w tym roku gigantyczny projekt unijny WRPO, Wielkopolski Regionalny Program Operacyjny. Kilkadziesiąt, prawie 30 milionów złotych zaangażowanych, by uratować to miejsce, by stworzyć z tych pomieszczeń, które były zalewane wodą, gdzie była pleśń i grzyb, gdzie roślinność nam rozsadzała te cele. Ich za parę lat by nie było. My uratowaliśmy to przed zniszczeniem i w tym miejscu chcemy opowiadać historię wymordowania elity poznańskiej, wielkopolskiej, zamordowania powstańców wielkopolskich, kobiety. W tej chwili remontujemy cele kobiece. Chcemy także pokazać losy kobiet, które były tam osadzone. Byłem parę dni temu, obok cel kobiecych był karcer, straszne miejsce. Te kobiety we wspomnieniach piszą, słyszały te jęki, słyszały tę mękę osób wsadzanych do karcera. Chcemy opowiadać historię wypędzeń, wysiedleń z Poznania i z Wielkopolski. Chcemy opowiadać historię tych mordów w lasach. Mamy pomysł na kilkanaście wystaw stałych, bo to jest jedyne miejsce, w którym historię, okrutną historię, jaką nam Niemcy tu w czasie II wojny zgotowali, możemy opowiedzieć.
Macie na to pieniądze. No bo to już powinien być projekt naprawdę na dużą skalę zrobiony. Na to wszystko.
Mamy troszkę pieniędzy, pieniądze mamy na infrastrukturę, natomiast jest mnóstwo programów dotacyjnych, także uruchamianych przez Ministerstwo Kultury. My sięgamy każdego roku po te pieniądze i powiem tak, udaje się.
To nie jest przecież tajemnicą, Państwo wiedzą, lada moment będziemy pod skrzydłami samorządu województwa wielkopolskiego, marszałka Marka Woźniaka, który osobiście odpowiada za historię, za kulturę, za muzea i także liczę na to.
Też bywał w Forcie VII, bo widziałem przecież różne obchody.
Pan marszałek regularnie bywa w Forcie VII i bardzo liczę na to, że właśnie mając świadomość tego miejsca i tej historii, marszałek również nie będzie szczędził pieniędzy, by zachować tę historię dla młodych ludzi. Zachować dla młodych, już nie dla takich jak ja, dla młodych ludzi.
Ostatnia minuta programu. Coś się dzieje w kwestii Muzeum Powstania Wielkopolskiego, budowy muzeum. No, nie mogę nie zapytać.
Tak, dzieje się, dzieje się. <laughs> Panie redaktorze, dzieje się, szykujemy się do przygotowania terenu pod inwestycje. Dawne lodowisko Bogdanka, tam jest mnóstwo takich sypiących się, walących budynków, budek. My czyścimy teren, żeby w pierwszym półroczu przyszłego roku marszałek mógł ogłosić, bo to już będzie w rękach marszałka, marszałek mógł ogłosić dwa ważne przetargi. Przetarg na zaprojektowanie wystawy stałej serca muzeum, ale także najważniejszy przetarg na głównego wykonawcę, na tego, kto podejmie się w ciągu 3 lat wybudowania w tym miejscu nowoczesnego muzeum.
Czy wszystkie względy formalne zostały dopełnione, jeśli chodzi o przekazanie, czy to...
Nie, no przekazujemy, my przekazujemy w tej chwili plan, musieliśmy finansowy, merytoryczny przedstawić już do Urzędu Marszałkowskiego.
Myślę, Poznań, samorząd oczywiście.
Tak, no najważniejsze głosowania już się odbyły w samorządzie miejskim i województwa wielkopolskiego.
Mhm.
Tam po prostu radni miejscy i radni wojewódzcy wyrazili zgodę na dokonanie takiej zamiany, a także na to, by to marszałek województwa dbał o pamięć czerwca 56, martyrologii w Forcie VII, Powstania Wielkopolskiego, Cytadeli, Armii Poznań.
Jest pan optymistą? Przyspieszy?
Jestem optymistą, powiem też tak, to jest bardzo ważne, idą trudne czasy. Samorząd województwa jest samorządem zamożniejszym od samorządu miasta, więc jeśli mówimy o przetrwaniu tej biedy, która gdzieś tam no, puka, nie czarujmy się, rachunki za chwilę będziemy wszyscy gigantyczne płacić, parę milionów złotych rachunki Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości. Wiem, że marszałek nie tylko zna historię, ale ma troszkę więcej pieniędzy, żeby uratować nas.
Oby nie było tej pokusy oszczędzania na kulturze. Przemysław Terlecki, dyrektor Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości.
Mimo tej tragicznej daty dobrego dnia Państwu życzę. Słońce świeci, liście jesienne, aż trudno, trudno, trudno sobie wyobrazić, że 83 lata temu Niemcy uruchamiają pierwszy obóz koncentracyjny w Poznaniu.
Piękna polska złota jesień. Jak w 1939 roku niestety. Dobrego dnia.